Siemaneczko, ja jestem Fikusek, a dzisiaj razem ze Snamim pokażę wam, co tu się odpierdziela na normalnym GTA Online.
Siema.
Peter nie posprzątał zabawek, <laughs> kurde, part 2, nie?
Część druga.
No, nie wiem, co tutaj się dzieje, nie?
Tak, kiedyś jeszcze nie było coś takiego.
Jak coś, to zwykłe lobby, nie?
Wielka rampa.
A tu jest jakaś rampa z dupy. Ej, podjeżdżałem po to, czy jaki ty masz plan?
Ja jestem na górze hydrą i ja spróbuję z tego hydrą zjechać.
Dawaj.
To na końcu się pewnie rozwalę o to, nie? Pa, jadę.
Jakieś łeb już opresjony. Dawaj.
<laughs> Zginę, no, bo uderzę.
Leci z nami skocznia 102 metry. Adam Małysz!
Oj, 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 <laughs> jednak nie zginąłem, ale ledwo żyję.
Nie wiem, dziwne to było. <laughs> Myślałem, że dalej poleci, nie?
Ja jadę po jakiś samochód, nie? Chcę zrespić.
Ale na to się wjechać, kurde, nie dał, to jakoś dziwnie ma postawione.
Za wysoko, ja?
No.
Dawaj motocykl.
Dawać.
Dawać.
Podjeżdżamy pod to gówno. Wróć pojazd.
Zrezbij mi jakiś pojazd. O, ale katapulta.
Rezygnuj.
Czemu nie mogę znaleźć motocyklu? Ja jestem w tym miejscu, no chyba ci coś boli. Ale wygięło mi tył hydry.
Niedostępne na tym miejscu? To gdzie mogę odnieść?
No.
Gdzie muszę stać?
<laughs> Na tym. Na ulicy.
Ja pierdolę.
Żeś teraz zrobiła.
No teraz kurwa jest nocne, nie?
Czekaj, ja wezmę...
Mam nadzieję, że to nie zniknie, nie?
Tak.
<laughs> Nie wiem, kto to wstawił. To osoba miała w głowie. Jest dobrze.
Dobra. To jest zajebisty motocykl.
Nie no, ja zaraz popełniam samobója, nie?
A cię mogę zgarnąć niby. Albo weź helkę. Ja cię mogę zabić niby.
Dobra. Dobra, mamy motor za chwilę.
Staram
A, zrespi się za mną.
się tu Hogaczu wjechać. O, to jest wywrotka.
Ja batem wlatuję. No właśnie widziałem to w środku i tak się zastanawiam, co on tutaj robi, ale pomyślałem sobie, że przecież haksy.
Patrzcie, jadę pionowo jakby. Jadę pionowo, bo jeszcze na kole jadę i pod pionową ścianę, nie? <laughs> Oj, oj, za wysoko.
Kurde. No widziałem chyba, jak tam lecisz.
Dobra, to będzie skok ze spadochronem jednak i szybko zwróć pojazd, zanim mi go utopi.
Co to było? Co tu się odjebało?
MK2 tu przyleciała jakaś, ale mam nadzieję, że nie będzie biła. Zawsze można pasywkę włączyć, nie? Przejrzystość w sensie.
No. Dobra, jadę. Lecimy z koksem.
Kurde, za daleko i skoczyłem.
<laughs> Nie podjadę, nie ma chuja.
Skoczyłem w złą stronę. Ty weź ten.
Dobra, jadę jednak.
No i weź mnie zgarnij. O, dobra.
Let's go. GTA 5.
Da się tu wezwać pojazd?
Antyci.
Nie da się.
Dobra, jestem na górze. Zjeżdżam z tego. O kurde, z nami daj.
Musiałem. A, musiałem to jakby trochę. A tylko trochę. Aha, super. A tu można? Nie.
Dobra, jak daleko mnie wywali.
Ej, to jest badziew w GTA 5, nie?
<laughs> Kurwa, lecę. A nie umiem latać dobrze.
Ty.
I się wywaliłem. Ale dupę sobie obtarłem, kuźwa, cały rów. Na czerwono.
A, to bez sensu.
<laughs> Ale głupie to jest. No podoba mi się to.
No. Ale ja ginę ciągle.
Szczęśliwego nowego roku.
Jak coś chyba chińskiego.
No. Ciekawe, w którym roku ma Chiny.
Co, czy ty strzelasz RPG?
A, rakietnicą.
A to jest jeszcze jakieś Lambo? No.
<laughs>
<laughs> Nie.
Ale przeżyłem.
<laughs> Tak, jesteś bardzo silnym człowiekiem.
Prime macho. To co? To ty Helką teraz się na to wbijasz.
Nie, ja chcę po pojazd polecieć. A ta helka zaraz eksploduje, bo się skończyła akurat. Ej, zrobiłem 6,5 koła skok z 200 metrów.
Elo.
<laughs> Znaczy otworzenie spadochronu na 200 metrach wysokości.
Kurde. Ja nawet nie miałem takich rarytasów.
To nie jest.
Dobra, podjeżdżamy part 2. A? Pamiętasz grę o nazwie Need for Russia?
No, najlepszy Need for Speed. Tylko nie Need for Speed.
No. <laughs>
To było zajebiste, bo tam jeszcze były zmiany biegów niby, ale... Nie. Słabe to było.
Ja bez kitów pod pionem, kurde, lecę. Koksem. Nie wiem jak.
Jone.
To nie jest fizyka, dobra.
Nie no, zajebiste właśnie. Ale też nie no, cię... Znaczy nie no, niby jak cię pcha do przodu, no bo niby fizyka każe ci się gibnąć do tyłu, nie? Ale z drugiej strony jak cię cały czas jesteś w ruchu, to jest trochę jak z rowerem, nie? Chociaż nie wiem, może jacyś fizycy mnie poprawią, ale mi się wydaje, nie znam się, ale jeżeli masz prędkość z rowerem, tak samo masz wtedy równowagę, nie?
Nie wiem.
Prędkość równa się równowaga.
Nie wiem, ale z drugiej strony my tu dajemy rozrywkę, nie naukę.
Co nie?
Ale z drugiej strony...
Ucząc się bawić. No nie!
Dobra, zjeżdżam z nami, no.
No leć, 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 bo ja sobie nie radzę. Którym prawym czy lewym lecisz?
Pewien.
Dość lewak. O, leci, patrzcie. A bat jest słaby. Uuu, a jednak nie, jak leci.
Kurde! Ej! <laughs> Ja do wody się wpierdalam! O kurwa, gdzie ja jestem?
Poważnie?
Ocean spokojny! Ale spokój...
Chyba bałtycki.
Ale spokój. Ale essa. Ty, ale zajebiście lecę, ja dalej lecę, kurwa. Ej, jak...
Ja też chcę. W końcu normalnie skoczyć, nie w tą stronę.
Dobra, jak coś to ten, tak jest, nie?
No. Nie masz motocykla.
Nie wiem, kuźwa, w Sea of Thieves się bałem.
Gdzie ty jesteś? Ty już wpadłeś do wody?
No.
Dobra, to zaznaczę GPS-a i pobijam rekord, nie?
Ale kuźwa rekord skoczni. To było dobre. <laughs> O kuźwa.
Nie. Ty można nieźle spaść.
Ja jestem.
No i dupa, <laughs> skąd nie wiem, jak ja mam tutaj być? I czemu tak krzywo ja leciałem w ogóle?
Nie wiem, ja wyląduję na końcówce lotniska. Nie wyląduję, bo to jest za wysoko. Po prostu mnie zmiażdżyło motocykl.
<laughs> Dobra, nie wiem, z nami, ja bym to zakończył chyba, nie?
Why not? Czekaj, jeszcze jeden raz.
<laughs> Kuźwa, jak ja tam dopłynę, to jest 1000 kilometrów, nie?
Weź kliknij M, zabij się. <laughs>
Dobra.
Jak się nie uda, to zrobię akcję ratunkową dla ciebie.
Zabij się za darmo. <laughs>
A to jakiś strzelacz.
Może się wydaje, nie? Ale kurde, No More in Hell tam się nie zginęło za kuźwa. Hajs prawdziwy.
Dobra, chyba można jednak zakończyć, bo jakiś baki se wleciał, nie?
No.
I psuje zabawę.
Ale w sumie śmiesznie to było.
No chyba, że mi się uda jeszcze wjechać.
Dajcie lajka, suba, jajka i komentarz.
Ja chcę jeszcze zdążyć wjechać, bo tu cała trójka w ogóle wjechała na tą miejscówkę, jeszcze jakiś jeden ziomek się strzela mnie. Ja chcę jeszcze raz wjechać i skoczyć. Ostatni raz. Mam teraz inny motocykl, więc może mi się uda za pierwszym jumpnąć.
Kurde, muszę zapłacić hajs za to, żeby ten naprawić ten.
Dobra, to nie jest cheater, bo stracił HP. <laughs>
Dobra, 187 dolców, easy. Dobra, ja...
Dobra, uda. No i ten jest lepszy, nie? Motocykl do skakiwania tu.
Dobra, ja z AWP celuję, możecie zobaczyć. Ale jakiś gówniany zoom mam. Może zaawansowana luneta.
Ej, to auto bardziej niż pionowo jadę, nie? Tym w sensie motocyklem. Tylko nie mogę aż tak. No, bo to jest ten mancz. Chłopie, nie pionowo jechałem 10 stopni, nie? Tylko jeszcze bardziej. Bo to jest ten manczec, nie?
Dobra, powiedz, kiedy będziesz wyskakiwał.
Lecę. Niby.
Kurde, nie widzę cię.
Nie podniesiesz koła na tym, nie da się. Kurde. Lecę, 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 lecę.
Gdzie jest nami?
Ale nie wiem, ja tak nie mogę akurat wysoko. Bati chyba better. Chociaż ty! Dobra, nie.
Gdzie?
No patrz na mapę. Robię Infinity Flya, wiesz, zabugowałem.
Chłop, co leci.
I believe I can fly. <laughs>
Nie no, w sumie fajne tutaj się można powiedzieć.
No dobra, <laughs> dobra, ląduję, więc naura.
Dobra.